Witam wszystkich bardzo serdecznie w mojej nowej serii, a w zasadzie pierwszej serii na moim kanale z gry Amnezja Mroczny Obłęd. Jak możecie już się domyślać, jest to gra typu horror, której historię poznacie dokładniej za chwilę.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
Okej, więc już widzę, że znajdujemy się w jakimś zamku. Przynajmniej to wygląda na zamek. W jakiejś komnacie. Czy ja mogę wstać? Tak. Mogę wstać. W dzienniku pojawiło się nowe zadania, by łatwo było przeglądać zadania, wciśnij M, korzystaj z tego, jeśli gdzieś utkniesz. Więc tak, z zadań mamy podążaj za plamami płynu i znajdź jego źródło. Plamy płynu, pewnie tego. Tu są jakieś drzwi. Okej, co to jest? Krzesiwo. Dzięki krzesiwu możesz zapalać świece i inne źródła światła. Okej. Pójdźmy dalej. Tutaj już chyba nic nie będzie. Tutaj jest już zawalone jakimiś głazami. Ale znowu coś? Znowu coś mi się dzieje. Znowu jakbym się czołgał. O. Aha. Coś tu jest? Nikogo nie ma. Sprawdźmy szafę. Też krzesiwo. <clears throat> Krzesiwo, sprawdźmy tutaj. Tu może coś będzie. Jakiś wazon? Nie. O, tutaj też jest krzesiwo. Już mam 3 krzesiwa, ok.
Ta szafa. Kolejne krzesiwo. I ostatnie drzwi już chyba, bo więcej nie widziałem. Jakieś schody, to pójdźmy. I właśnie mieliśmy podążać za tymi plamami płynu, więc to jest chyba dobra droga. No, znowu coś się dzieje dla naszego bohatera. Kolejne pomieszczenie. I szafa. Sprawdźmy tutaj najpierw. Może tutaj coś interesującego znajdziemy. Jeszcze jedno krzesiwo. Najpierw zobaczę szafę. Uff. W szafie nic nie ma. A tutaj? O, się mroczno zrobiło. Pamiętaj, że stojąc w ciemności będziesz stopniowo tracić rozum. Korzystaj z krzesiwa, aby tworzyć źródło światła. Czyli teraz wykorzystamy te nasze krzesiwa, tak? A, nie mogę tutaj na górze zapalić. No dobra, okej. Czy coś tu jest? Może coś tu będzie. Kto wie. Chyba niczego tu nie ma. Dobra, idźmy dalej. I gdzie dojdziemy? Stare archiwum. Okej, ładuje się, wczytuje. Więc dalej idziemy. Patrzenie na dziwne zjawiska odbiera rozum. Rozwiązując zagadki, dokonując postępów w grze, możesz odzyskać utracone punkty poczytalności. Aha.
Dwa krzesiwa. Ale czy coś jeszcze? Chyba nie. Idźmy dalej. Kolejne pomieszczenie. Co my tu mamy? Latarnia. Podniosłeś latarnię, możesz ją zapalić, wciskając F lub otwierając ekran ekwipunku Tab i klikając na niej dwa razy. Pamiętaj, że latarnia spala oliwę. Oliwy to mamy troszkę mało tutaj. Okej, latarnia włączona. Czy skoro znalazłem latarnię, nie powinna tutaj się znajdować oliwa? O, jest jakaś skrzynia. Nie, to tylko krzesiwo. Nie będę marnował na razie. Chociaż w tych ciemniejszych pomieszczeniach to... A tutaj jest już jaśniej. O, mogę otworzyć tutaj. Nawet fajnie, fajnie. Szafa. Kolejne krzesiwo. Idźmy dalej. Jakiś list. O, oliwa. Oliwa się przydaje, jeśli się nie mylę, tak.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is... Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and...
Okej. No to się troszkę mrocznie zrobiło, bo dowiedzieliśmy się właśnie z tego listu, że ktoś za nami podąża. Jakiś cień.
Jakaś istota, która będzie nam chciała przeszkodzić, a przy okazji dostaliśmy od razu misję, żeby zabić kogoś tam w sanktuarium. Spróbujemy to przełożyć. Coś się stało? Oho! Ukryte pomieszczenie. Fajnie, fajnie. Główny hol. Dobra, jeszcze tam trochę mam tej oliwy. Główny hol, z tego co można zauważyć, nie taki duży.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking.
Co tutaj jest?
Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery.
Aha, co to jest?
In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Okej. Czy tego nie da się rozerwać? Trzeba znaleźć sposób, żeby tam przejść chyba. A co w zadaniach mamy? Jakaś organiczna narośl zablokowała drogę do rafinerii. Może się uda ją w jakiś sposób rozpuścić? Rozpuścić. To znaczy, że potrzebujemy jakiejś substancji, która nam to rozpuści. Tutaj z kolei chyba niczego takiego nie ma, oprócz krzesiwa. Chyba nie. Więc tak, pójdźmy na razie tutaj, zobaczmy. Piwniczka winna. Drzwi są zamknięte i nie da się ich otworzyć bez klucza. A tutaj jest laboratorium. Dobra, zobaczmy to laboratorium. Może tutaj coś znajdziemy. Jest otwarte na szczęście. Czy coś ja tu znajdę? Aha, jakiś tutaj... O, od razu jaśniej.
Tylko co tu może być ciekawego? Woda?
There should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aqua fortis.
Okej. Myślę, że na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że was trochę zaintrygowałem tą grą. I mam nadzieję, że jeśli obejrzałeś ten odcinek, mam nadzieję, że skusisz się na oglądnięcie kolejnych moich odcinków z tej gry. Tak więc dziękuję wam za oglądnięcie tego odcinka. Kolejny odcinek zaczynamy dokładnie z tego miejsca. Dzisiaj żegnam się z wami. Cześć.